No i zaczynamy znowu gale numerowane, a ta, która będzie przed nami, która odbędzie się w Manchesterze, czyli U F C trzysta cztery, jest bardzo ważna, bo odbywa się w momencie, w którym e, angielskie, czy w ogóle M M A z Wielkiej Brytanii jest w swoim najważniejszym momencie e, w historii. Pamiętajcie o subskrypcjach, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, o wspieraniu tego kanału, o komentowaniu i lajkach. E, I przede wszystkim właśnie o komentowaniu tego, co tutaj mówię, bo e, bardzo lubię z Wami dyskutować na różne tematy, a jest naprawdę na tej karcie, nie tylko zresztą głównej, bo zobaczymy też Polaków na karcie eliminacyjnej i jest naprawdę o czym e, dyskutować. Zaczynamy od samej góry. Mamy w Manchesterze za tydzień, właściwie w weekend, mamy mm, dwie walki, które jednocześnie mogłyby być main eventami. Oczywiście trzeba je było podzielić ze względu na kategorię pasa, bo Tom Aspinall teoretycznie jest, teoretycznie w moim mniemaniu, przejdę do tego trochę później, jest właścicielem pasa interim, natomiast niekwestionowanego jest Leon Edwards, więc on jest wyżej niż Tom Aspinall. Natomiast faktycznie jest to najważniejszy moment w historii angielskiego M M A, bo mamy w tej chwili bardzo dużo zawodników, którzy są w bardzo mocnych kategoriach wagowych. Dwóch Brytyjczyków pierwszy raz w historii posiada w tym samym momencie pasy i obaj będą walczyć na tej samej gali. To wcześniej się nie wydarzyło. No i trzeba przyznać, bo sami ci fighterzy tak mówią, zarówno Tom Aspinall, jak i Leon Edwards, czy nawet Paddy Pimblett i Arnold Allen, oni mówią o tym, że to Michael Bisping jest tą postacią, która rozpędziła ich do sięgania po marzenia, do, zmotywowała do tego, żeby sięgnąć po pas, pokazała, że jednak zawodnik z Anglii może sięgnąć po to najwyższe trofeum, jeżeli chodzi o Ultimate Fighting Championship. Warto przyznać, że Michael Bisping zrobił to naprawdę w niesamowitym stylu. Jego historia jest bardzo mocno związana z tymi zawodnikami, więc poświęcę mu teraz kilka chwil. Michael Bisping jest oczywiście pierwszym Brytyjczykiem, który sięgnął w ogóle po jakikolwiek pas U F C. Sięgnął oczywiście po pas wagi średniej, dopiero kończąc czterdzieści lat. Jeszcze do tego okupił to kontuzjami i przede wszystkim kontuzją wzroku, bo Michael Bisping niestety nie widzi na prawe oko, wydaje mi się, i zastępuje je niestety specjalna szklana wkładka, ale ta kontuzja nie, nie wydarzyła się w momencie zdobywania pasa. On szedł po pas już nie widząc na, na prawe oko. Warto sobie wrócić do jego wywiadów zaraz po zdobyciu pasa albo po tym, jak przechodził na emeryturę, bo opowiadał o tym, ile to wszystko go kosztowało, jak ta jego droga wyglądała. W skrócie, między innymi ultimatum postawione przez jego ojca, że albo uda ci się w Ultimate Fighter, albo nie mamy tak naprawdę o czym mówić już, jeżeli chodzi o M M A, bo to za długo trwa, masz e, dzieci do wychowania, masz żonę do zaopiekowania, czy wtedy partnerkę, Rebekę, więc, e, która do dzisiaj go tak naprawdę wspiera, więc mm, musisz o tym e, pomyśleć. Dwa, e, to niedobijanie się cały czas do tej, do tej, do tego tytułu, do tej rozmowy e, o tytuł. No i ta kontuzja oka właśnie, która została, e, która wydarzyła się, kiedy walczył z Vitorem Belfortem i wtedy dostał tak naprawdę bardzo jasny komunikat od swoich przełożonych, od swoich lekarzy tak naprawdę, że jeżeli to dalej będzie trwało, jeżeli dalej będziesz walczył w, w U F C, to po prostu doprowadzisz do pełnego zniszczenia wzroku i na to oko nie będziesz widział. Michael Bisping tej rady nie posłuchał, próbował dalej walczyć o pas, dalej kontynuował swoją karierę. Jego ludzie z jego załogi byli odpowiedzialni za to, że oszukiwali razem z nim cały sztab medyczny, który należał do U F C i on wychodził już z bardzo mocną kontuzją oka do tego pojedynku o pas, o ile dobrze pamiętam, z Luke'em Rockholdem i ten pas zdobywa. Potem gro-, broni go jeszcze w rewanżu z Danem Hendersonem, gdzie w pierwszej walce ucierpiał przecież po tym takim lecącym łokciu, kiedy w powietrzu właściwie cały Dan Henderson leciał na Mike'a, na Michaela Bispinga. To jest jeden z takich bardzo też znanych momentów w Anglii. No i właśnie na tej gali w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy Henderson drugi raz walczył z Michaelem Bispingiem i Mike'owi udało się obronić pas, walczył też wtedy Leon Edwards. To on wtedy został mocno podpalony przez zwycięstwo Michaela Bispinga i sam też o tym mówi, że to właśnie ten moment spowodował, że on bardzo mocno uwierzył w to, w to co robi, a Leon Edwards, do którego też właśnie za sekundę przejdę, to jest postać, która buduje niesamowite dziedzictwo, jeżeli chodzi o sporty walki. Anglia dzisiaj z mocnymi nazwiskami. Na karcie również Paddy Pimblett, do tego jeszcze Arnold Allen. Bardzo mocne nazwiska w mocnej kategorii wagowej, znane, budujące zasięg. Oczywiście Pimblett mocno polaryzujący, do niego też za chwilę przyjdę, ale mm, zawodnik, którego bardzo dobrze się ogląda i warto z wielu względów zresztą obserwować. Walka wieczoru to oczywiście pojedynek w wadze półśredniej pomiędzy Leonem Edwardsem a Belalem e, Muhammadem. Walka co-main eventowa i main eventowa ma do siebie, e, ma, są do siebie podobne, dlatego że w obu sytuacjach w poprzednim starciu e, tych zawodników, czyli Toma Aspinalla z Curtisem Blaydesem, Leona Edwardsa z Belalem Muhammadem, doszło do dziwnej sytuacji. Tom Aspinall rozwalił sobie kolano, walka została przerwana przez eye poke Leona Edwardsa, więc Belal Muhammad dalej nie mógł jej kontynuować i teraz tak naprawdę dopiero ci panowie się sprawdzą. Nie rozumiem, dlaczego Leon Edwards cały czas po tym, co zrobił i po tym, jak wygląda jego portfolio, cały czas jest w pewien sposób kwestionowany jako mistrz. Jest zawodnikiem, który walczy niezwykle inteligentnie. To fighter, który moim zdaniem nigdy nie robi czegoś, co nie przyniesie mu korzyści, nigdy specjalnie w walce się nie naraża. On podejmuje bardzo odpowiednią decyzję w odpowiednim czasie. Tam właściwie nie ma żadnego marnowania energii, wszystko jest bardzo mocno skalkulowane. Ma czasami problemy z motywacją, wydaje się być troszeczkę zastraszony przez swoich przeciwników przez to, że jest takim bardzo cichym, bardzo skrytym fighterem, ale trzeba pamiętać, że Leon Edwards przeszedł przez piekło, wychowując się, czy jeszcze, o ile dobrze pamiętam, na Jamajce, czy już właśnie na ulicy wśród różnych klas społecznych czy grup społecznych, będąc jeszcze nastolatkiem. Więc ja myślę, że ten mental jego akurat jest dosyć twardy. Świadczy o tym też fakt, że spokojnie przyjął znienacka ciosy gołą pięścią od Jorge Masvidala. Do ich walki niestety w jego karierze nigdy nie doszło. No i teraz to jego C V wygląda naprawdę bardzo pokaźnie, bo trzy walki z Kamaru Usmanem to naprawdę nie jest nic przypadkowego, ani nic podstawowego. Khamzat Chimaev nie był w stanie sobie poradzić właściwie z prawie emerytowanym, przechodzącym do innej kategorii wagowej. Znaczy poradził sobie oczywiście na kartach sędziowskich, natomiast miał problemy z Kamaru Usmanem, którego Leon Edwards dwa razy kapitalnie zresztą odprawił z kwitkiem. Leon Edwards też jak na swoją kategorię wagową jest zawodnikiem, który jest dosyć duży. On e, szczególnie w tej dyskusji o, e, o walki z Islamem, o walkę z Islamem Machaczewem, e, jest właśnie stawiany też w pozycji tego trochę większego zawodnika. W ogóle to jest super fight, który ja naprawdę z chęcią e, bym zobaczył. Wydaje mi się, że Islam ma duże szanse w pokonaniu Leona Edwardsa, ale tam pojawia się też ten jeden aspekt, o którym przy Edwardsie się zapomina, czyli jego niesamowitą zdolność do obrony obaleń i to, jak dobry jest tak naprawdę w grapplingu i w zapasach, choć sam tego do końca nie pokazuje. Jednak kiedy sprawdzimy sobie jego walkę, drugą walkę, bo debiutującą przegrał, no to widać, że z Sethem Baczyńskim i potem jeszcze z Pawłem Pawlakiem, czyli te dalsze walki, to one pokazują, że Leon Edwards nie boi się grapplingu, no i poddaje oczywiście rear naked choke'iem między innymi Alberta Tumenowa. Potem tak naprawdę nigdy nie został sprawdzony do końca w tym grapplingu, właśnie dlatego, że ma bardzo dobrą obronę obaleń, ale też jest świetnym strikerem. Jest bardzo skalkulowanym strikerem, który wyprowadza ciosy tylko wtedy, kiedy wie, że one na pewno dojdą celu, stąd ten właśnie headshot dead i ta niesamowita sytuacja właśnie z Kamaru Usmanem, kiedy on po prostu trenując to wcześniej, wprowadził to w bardzo odpowiednim momencie, kalkulując dokładnie, co powinien zrobić. Nie rozumiem też, dlaczego mówi się o nim, że jest mistrzem nudnym, kiedy no na jego tak naprawdę drodze nie stanął nigdy Tyron Woodley i Khamzat Chimaev, ale stanął Donald Cerrone, stanął Bryan Barberena, Vicente Luque, Kamaru Usman trzy razy, Rafael dos Anjos, Gunnar Nelson, który jest przecież świetnym grapplerem, Nate Diaz i w końcu Colby Covington, z którym Leon Edwards wygrywa na punkty. Bardzo dobre nazwiska, naprawdę mocne C V zawodników, którzy przez wiele czasu trzęśli tak naprawdę wagą półśrednią, nie boi się ich Leon Edwards. No i podejmuje też wyzwanie z Belalem Muhammadem, których walka nie została do końca wyjaśniona i sam też o tym mówi, to też łączy go trochę z Tomem Aspinallem, że jest to dla niego bardzo zły matchup. On wie, że stylistycznie Belal Muhammad ma dużo argumentów, żeby wygrać ten pojedynek, ale nie boi się tego starcia. Spokojnie je podejmuje, oczywiście odczekując to od walki z Colby Covingtonem od grudnia, tak? Od szesnastego grudnia dosyć długo, ale jednak podejmuje to wyzwanie i od Belala Muhammada nie ucieka.
Wydaje mi się też trochę, że Leon Edwards oczywiście nie jest jeszcze tak utytułowany, nie zrobił tego w tak szybkim czasie jak Alex Pereira, ale jest bardzo podobnym zawodnikiem charakterologicznie do Poata na wadze półśredniej. Mało mówi, jeżeli mówi, to bardzo konkretnie, walczy bardzo precyzyjnie i ma ten styl takiego zamrażania przeciwnika. To znaczy on mm, uderza w półtempo, ale jednak tych ciosów nie wyprowadza na tyle dużo, żeby to była jakaś nawałnica i e, usypiając, frizując swojego przeciwnika, stojąc przed nim nieruchomo, próbując, szukając dziury, e, nie usypia też sam siebie, bo to jest też miecz obosieczny i ten styl właśnie takiego zamrażania, wchodzenia wolnego, bardzo nie, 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 nie zagarniania przestrzeni e, mm, takim trwającym ruchem w oktagonie, tylko właśnie bardzo powolne wprowadzanie przeciwnika do siatki. To jest styl, który też działa bardzo negatywnie na tego, który go używa, czyli po prostu sprawia, że też czujemy się, zaczynamy czuć się komfortowo, zaczynamy się troszeczkę też e, usypiać i wtedy nagle dochodzi do tego e, headshotu. No i Belal Muhammad e, niestety lub stety charakterologicznie m, dlaczego jest e, fighterem, który może Leona Edwardsa pokonać? Bo jest do niego bardzo podobny. Nie chodzi o styl, natomiast chodzi o to, w jaki sposób używa własnej wytrzymałości i energii. Potrafi wchodzić w brawle, natomiast te brawle nie są tak precyzyjne jak Leona Edwardsa. Natomiast precyzyjne jest wykorzystywanie energii. Belal Muhammad również nie odpala się e, wtedy, kiedy nie jest pewny outputu, czyli tego, co wyjdzie, co stanie się, kiedy rozpocznie swoją kombinację. Nie używa dużo energii przy obaleniach czy przy mieleniu swojego przeciwnika, jeżeli nie wie, że to da mu naprawdę dużo korzyści. Stara się nie ryzykować, stara się nie wchodzić w pułapki, które zastawia na niego jego przeciwnik. Wydaje mi się, że też w przypadku Belala Muhammada, i to może być rzecz, która go zgubi w tym pojedynku, jest fakt, że jest bardzo napalony na ten pojedynek, krzyczy już o ten pas bardzo długo, bardzo nie lubi, jak mówi się do niego, że jest właśnie bardzo nudnym zawodnikiem i pewnie będzie chciał ten pojedynek skończyć efektownie, ale niestety e, to będzie woda na młyn dla Leona Edwardsa. Jeżeli Belal Muhammad będzie walczył bezmyślnie, jeżeli będzie próbował być takim bully w oktagonie, to Leon Edwards bardzo łatwo sobie e, z nim poradzi. Walka co-main event, który mógłby być main eventem, czyli pojedynek pomiędzy Tomem Aspinallem a Curtisem Blaydesem. To jest niezwykle ważne starcie. Głównie z tego względu, że Curtis Blaydes jest w tej chwili w wadze ciężkiej takim journeymanem. osiemnaście wygranych, cztery przegrane z zawodowym M M A i taki moment, w którym wydawało się, że Curtis Blaydes nigdy nie będzie pretendentem do pasa, że nigdy nie będzie fighterem, który będzie na tyle wyszlifowany i na tyle wyskilowany, żeby zagrażać komuś takiemu jak Tom Aspinall, ale Curtis Blaydes to zawodnik bardzo inteligentny. To zawodnik, który wie, że trzeba się rozwijać, że trzeba budować swój skillset i swój, swoje pudełko z narzędziami w tej elitarnej lidze, jaką jest U F C, żeby walczyć o pasy. I to też bardzo ładnie jest pokazane w countdownie U F C, czyli w tym dokumencie, który jest wrzucany, publikowany przed Fight Weekiem, gdzie on po prostu w pewnym momencie zdecydował, no coś jest nie tak z tym moim M M A, że nie potrafię się przebić do tej topki, przeprowadził się do Denver. Były mistrz stanowy w zapasach uniwersyteckich, co pokazuje, jaki dobry ma background i to, że jego możliwość obalenia, ale też ogromna siła fizyczna i wytrzymałość, która przyda mu się na, na pięć rund, jest bardzo ważna, szczególnie w starciu z Tomem Aspinallem. Świetny występ z Almeidą dał mu możliwość walki o pas, bo dywizja na Jona Jonesa czekać nie będzie, ta dywizja rusza się dalej, Tom Aspinall chce być aktywny, szanuje Curtisa Blaydesa, a Curtis Blaydes teraz taki troszeczkę zmieniony po przegranej z Sergiejem Pawlowiczem, mając niewyjaśniony temat z Tomem Aspinallem, który rozwalił sobie kolano w walce z nim, jest właśnie tym pretendentem, który może mu zagrozić. Czy jest w stanie pokonać Toma Aspinalla? Niestety na papierze chyba nie. Wydaje mi się, że ciągle Curtis Blaydes jest zawodnikiem zbyt wolnym, żeby iść na wymianę z Tomem Aspinallem. Wydaje mi się, że nie jest aż tak silny fizycznie jak Tom Aspinall, ale jeżeli uda mu się odpowiednio szybko skrócić dystans, nie dać się trafić lub ustać proste, jakimi będzie dysponował, i ten cross prawy Toma Aspinalla, jeżeli uda mu się te, te ciosy przetrzymać i obalić Toma Aspinalla, spowodować, że jego e, paliwo w baku zacznie zostać szybko spalane, to w ground and poundzie czy właśnie w parterze może dać radę z Aspinallem, ale będzie to naprawdę bardzo trudne zadanie, bo Tom Aspinall, którego miałem okazję spotkać przed jego występem z Sergiejem Pawlowiczem w Nowym Jorku, to oczywiście niezwykle sympatyczny koleś, bardzo inteligentny zawodnik, ale przede wszystkim cholernie niebezpieczny. I to pokazywa-, pokazał też ten pojedynek w Madison Square Garden, gdzie zderzył się właśnie z Sergiejem Pawlowiczem, którego omijali wszyscy, który pokonał między innymi Curtisa Blaydesa, z którym nie chce walczyć, nie chciał Jon Jones, a Tom Aspinall dostaje telefon dwa tygodnie przed walką i mówi, że absolutely, że chce na pewno walczyć z Sergiejem Pawlowiczem, nie chce nawet się o to nikogo pytać, on po prostu podejmuje tę decyzję natychmiast. I Tom Aspinall reprezentuje zupełnie nowy gatunek ciężkich. Gatunek ciężkich zawodników, którzy ewoluowali po tych wszystkich latach poprzednich mistrzów, po, po, po oglądaniu wszystkich taśm i po zobaczeniu, jak wyglądały inne style ciężkich i wprowadzaniu zupełnie nowych elementów do, do gry, jaką jest waga ciężka, do tej dywizji, bo chodzi przede wszystkim o movement. I Tom Aspinall w ogóle w swoim treningu stosuje bardzo dużo rzeczy, które stosują między innymi zawodnicy rugby, między innymi sportowcy lekkiej atletyki. Jest bardzo dużo eksplozywności, bardzo du- dużo mobiliz- mobility, czyli takiej mobilności zawodniczej, bardzo dużo wydolności. I to też Tom Aspinall w swoich walkach pokazuje. A do tego jeszcze dysponuje dotykiem śmierci. Jeżeli uda mu się kogokolwiek dotknąć i naprawdę może to być nawet Sergiej Pawlowicz, jeżeli uda mu się celnie trafić w głowę przeciwnika, to automatycznie doprowadza do nokautu. Mam takie trochę wrażenie, że znaczy jestem pewny tego, że Jon Jones unika Toma Aspinalla, bo w jego oczach, oczywiście to są tylko spekulacje, Tom Aspinall jest Johnem Jonesem jego epoki. Jeżeli prześledzimy sobie karierę Jona Jonesa, kiedy on szedł po pas, to Jon Jones był wtedy od wszystkich młodszy. Był najmłodszym mistrzem U F C w ogóle w, w historii. Zdobywał pas, o ile dobrze pamiętam, w wieku dziewiętnastu lat. I on, pokonując Belforta, Ruę i innych zawodników wagi półciężkiej i ciężkiej, potem oczywiście ciężkiej, był fighterem, który był od wszystkich młodszy, był od wszystkich szybszy i robił rzeczy, których nikt inny wcześniej w tych dużych kategoriach wagowych nie widział. I dokładnie taką samą postacią jest Tom Aspinall, która pojawiła się wiele lat po zdobyciu pasa, kiedy Jon Jones jest starszy, kiedy już nie czuje się taki pewny w oktagonie i kiedy musi mierzyć się z ewolucją zawodnika wagi ciężkiej w U F C, jaką bezapelacyjnie jest Tom Aspinall. Tom też to, co świetnie robi w oktagonie i co widać też w pojedynkach z zawodnikami, których on się, znaczy on się, to też jest bardzo ciekawe. Tom Aspinall bardzo otwarcie mówi o tym, że Curtis Blaydes jest wyzwaniem trudnym. On zawsze to otwarcie przyznaje. Mówił też o Sergieju Pawlowiczu, że po prostu się go boi, ale ten strach pomaga mu zachować zimną krew, pomaga mu być bardzo precyzyjnym. I Tom potrafi przede wszystkim wysyłać bardzo dużo informacji do przeciwników, którzy nie są w stanie tego wszystkiego na dysku ogarnąć, bo nikt tak jak Tom się nie porusza. Tych uników, przyruchów, ruchów do przodu i do tyłu jest bardzo dużo. Cały czas na wszystko trzeba uważać, plus szybkość rąk Toma Aspinalla jest dużo większa niż kogokolwiek w wadze ciężkiej. Są kopnięcia i uderzenia na nogi, czy low kicki, nie tylko low kicki, ale też side kicki w pół tempo, czyli przeszkadzające w rozwijaniu kombinacji przez innych zawodników ciężkich. Plus Tom Aspinall, budując kombinację, robi to dużo szybciej, robi, składa je szybciej niż każdy zawodnik wagi ciężkiej jest w stanie albo to wyczytać, albo złożyć odpowiedź na to, co ma Tom Aspinall. Wydaje mi się, że Aspinall jest najlepszym zawodnikiem wagi ciężkiej, jakiego w ogóle mieliśmy na razie w historii U F C. Poważnym i trudnym wyzwaniem będzie Curtis Blaydes, ale wydaje mi się, że Tom Aspinall ciągle jest za dobry na wszystkich zawodników, jacy w tej chwili są w wadze ciężkiej. Czy mamy tutaj coś jeszcze do obejrzenia? Oczywiście, że tak, bo w trzeciej walce od góry Bobby Green, właściwie King Green kontra Paddy Pimblett. Paddy Pimblett to jest bardzo ważna postać w ogóle angielskiego M M A, głównie z tego względu, no, że potrafi czytać to, jak e, jak zmieniają się media, potrafi czytać e, to, czego chcą jego fani, oczywiście jednocześnie polaryzując e, publiczność. Ja jestem Paddy'ego Pimbletta ogromnym fanem, ale zarówno tego, jakim jest człowiekiem, jak i tego, jakim jest zawodnikiem, ale wydaje mi się, że trochę ta jego kariera nie sprawdziła się na samym początku. Jego umiejętności, które przynosił z Cage Warriors i ten taki luz medialny spowodował, że walki z nazwiskami, które nie do końca potrafią go dobrze przetestować, i mówię to oczywiście o Tonym Fergusonie, Jaredzie Gordonie i Jordanie Leavicie, no bo wcześniej w ogóle nawet mm, Rodrigo Vargasa nie, nie wspominam, nie pokazują tego, jaki naprawdę potencjał ma Paddy Pimblett. Dlatego też nie jest jeszcze rankingowany. Bardzo dobry striker, walczy efektownie, potrafi walczyć w parterze, potrafi łączyć łańcuchy zapaśnicze, ale tego wszystkiego naraz nigdy w takiej stuprocentowej wersji nie widzieliśmy. Bobby Green będzie tą postacią, która będzie e, ostatnim testem Paddy'ego Pimbletta przed wejściem e, do rankingu, bo absolutnie nie można myśleć o Greenie jako o takiej, o takim fighterze, który jest już trochę na emeryturze i trochę za długo e, siedzi w U F C. Jego rekord jest kosmiczny. trzydzieści dwa wygrane, piętnaście e, przegranych, trzydzieści siedem lat, porównywalnie do Paddy'ego Pimbletta, no aż osiem lat starszy. Cała kariera przed Paddym Pimblettem, ale Bobby Green to jest idealna postać na to, żeby Paddy'ego Pimbletta stestować. Nietypowy, bardzo dziwny striker, który łączy taką unikatowość kickboxingu troszeczkę z domieszką mm, takich filmowych rozwiązań, bo Bobby Green szuka raczej wykończenia walki nie efektywnego, tylko efektownego. I ta jego zmiana, ta taka jego transformacja w Kinga pokazuje też, co on dokładnie w U F C chce robić. Chce walczyć w dużych pojedynkach, takim jak pojedynek między innymi ostatnio z Jimem Millerem. Chce walczyć w starciach, w których może zarobić kasę, a niekoniecznie może wygrywać. No i tutaj patrzę oczywiście na pojedynek z Drew Doberem albo Jalinem Turnerem. Przegrywał z Islamem Machaczewem, wygrywał z Alem Iaquintą na gali U F C dwieście sześćdziesiąt osiem, ale w ogóle w całej swojej karierze w U F C zrobił już naprawdę bardzo dużo. Jego pierwszy pojedynek w U F C po odejściu Strikeforce to gala sto pięćdziesiąt osiem, na której walczył Aldo z Frankiem Edgarem i to było w dwa tysiące trzynastym roku. Więc jedenaście, dobrze liczę? Tak, jedenaście lat temu, bardzo dawno. Więc Bobby Green, zresztą też już w wywiadzie z Bispingiem mówił o tym, że on chce, no on pierwszy raz będzie w Anglii, będzie, chce się dobrze bawić, chce zrobić show. No i Paddy Pimblett jest idealnym partnerem do tańca. Tylko pytanie, czy Paddy Pimblett będzie w stanie unieść to, co ma Bobby Green, bo Bobby Green ma, jest bardzo brutalny, nie będzie na nic czekał, zacznie od razu wywierać presję i na pewno będzie chciał skończyć ten pojedynek w stójce. Bardzo jestem ciekaw, czy uniesie całą tę presję, tę lawinę ciosów i też taką agresję Bobby'ego Greena, którą on bezapelacyjnie za każdym razem wprowadza do oktagonu. Oczywiście Anglia dalej reprezentowana też na tej karcie. E, ciekawy pojedynek pomiędzy Giga Chikadze a Arnoldem Allenem. Arnold Allen to też jest taka postać, która pojawia się, e, znaczy on chce w tej kategorii wagowej, w której jest, e, troszkę swoją pozycję jeszcze pokazać, ale ona też jest naładowana, tak jak waga lekka, naprawdę dobrymi fighterami. To jest oczywiście waga e, piórkowej. Arnold Allen walczący troszeczkę w kratkę ma z tym cały czas problem. Jeszcze teraz e, nie wiemy, co dalej z Volkiem, Topuria zaczyna swoje panowanie, a jeszcze żeby tego było mało, to e, Allen zaliczył dwie przegrane z rzędu z Maxem e, Hollowayem i Movsarem Evlojewem, ale zwalnia się nam troszeczkę miejsce. Wygrał z Sodikiem Yusufem, który też ostatnio odpadł w swoim pojedynku. Dan Hooker będzie walczył z Gamrotem w wadze lekkiej i przegrał z Maxem Hollowayem, który również wybrał się do wagi lekkiej, ewentualnie będzie wybierał walki e, superfightowe, więc tutaj Arnold Allen teraz ma dla siebie troszeczkę miejsca, więc może na Chikadze zacząć e, ten win streak e, budować. Chikadze, myślę, nie ma dużego potencjału na bycie jakąś dużą gwiazdą tej kategorii wagowej, ale przy byciu bardzo dobrym e, strikerem Chikadze naprawdę może tutaj Allenowi e, sprawić problemy, bo Allen ma problem z utrzymywaniem presji. E, potrafi iść na wymianę, jednak w czasie wymian on ma taki bardzo dziwny styl utrzymywania rąk w jednej linii, kiedy wyprowadza kombinację. Jego głowa jest cały czas odkryta, a kopnięcia, e, ciosy wychodzące z różnych kątów to będzie na pewno mocna strona Giga Chikadze, który będzie chciał ten pojedynek skończyć raczej przed czasem. Dobry pojedynek z potencjałem na Fight of the Night, więc myślę, że warto tutaj to obejrzeć. I też wysokooktanowe starcie, które również mm, będzie w mniejszej kategorii wagowej, to oczywiście Manel Kape i Muhammad Mokaev, raczej odbywające się w stójce, raczej z dobrym build-upem na konferencji, raczej mające dużo fajerwerków, jeżeli chodzi o samą walkę w oktagonie, więc nawet już tutaj, jak sobie patrzymy na kartę główną na samym początku, jeszcze nawet gdybyśmy nie zaczynali od Molly McCann z Bruną Brasil, co też będzie bardzo dobrym pojedynkiem i znowu reprezentacją Anglii, no to Muhammad Mokaev i Manel Kape to może być ten punkt, od którego będziecie chcieli zacząć. Ale warto też przesunąć się na sam początek, zacząć jednak od początku, jeżeli chcemy do tego podchodzić patriotycznie, bo Marcin Prachnio i Łukasz Brzeski będą walczyć również na tej, na tej karcie. Bardzo fajnie, że dwóch, dwóch Polaków już w Manchesterze. Jeżeli chodzi o e, Łukasza Brzeskiego, no to The Bull musi ten pojedynek wygrać, żeby no, znowu nie cofać się do tej linii przegranej, bo trzy przegrane z rzędu w U F C po wyjściu z Contender Series, wygrana ostatnio z Walterem Walkerem, więc dobrze Mika Parkina też efektownie, a jeżeli nie efektownie, przynajmniej teraz to efektywnie odesłać z kwitkiem. Z kolei w przypadku Marcina Prachnio, no tutaj dosłownie walka w kratkę, przegrana z Linsem, potem wygrana z Knightem, przegrana z Petrino, wygrana z Clarkiem, więc dobrze zacząć też budować tutaj swoją przewagę, zacząć budować win streak, bo zarówno walka Prachnio, jak i walka Marcina Prachnio, jak i Łukasza Brzeskiego to ciekawe kategorie, ciekawa, ciekawe kategorie wagowe, bo nie mamy jeszcze jasnej sytuacji Jana Błachowicza w wadze półciężkiej, to jest właśnie dywizja Marcina Prachnio, a z kolei waga ciężka, której dotyczy walka Curtisa Blaydesa i Toma Aspinalla, no to właśnie dywizja, w której będzie walczył Łukasz Brzeski. Tam mógł być jeszcze jeden polski pojedynek, ale Robert Bryczek nie będzie walczył z Duncanem, nie będzie też walczył Taveras z Lafranem i odpadła też Oliveira z Shaną Bannon. Tak wygląda U F C trzysta cztery, tak wyglądają mniej więcej moje predykcje, analiza tego pojedynku. Bardzo fajna karta, oczywiście pokazywana nad ranem, to jest też taki manewr, który znamy z walk Bispinga. Rynek amerykański jest jednak większy niż rynek Wielkiej Brytanii, więc tutaj niestety musimy uzbroić się w cierpliwość i znowu wstawać rano. Jeżeli w ten weekend widzieliście pojedynek Jake'a Paula z Mike'em Perrym, komentowany na żywo przeze mnie, jest też analiza tego pojedynku na kanale. A jeżeli będziecie oglądać galę U F C cztery, to oczywiście bawcie się dobrze, pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Możecie też ten kanał wspierać, lajkować i komentujcie wszystko to, o czym tutaj mówię. I słyszymy się w następnym materiale. Cześć!